O, teraz niszczy ten grad wszystko, kurczę. Witajcie. Dzisiaj króciutki filmik poświęcony tykwie. Tykwę wysiałem w marcu. Następnie stała na tarasie. Do maja. W maju przegapiłem nocne przymrozki i właściwie większość siewek została zniszczona. Zostały mi się tylko dwie w dość kiepskiej kondycji. Wysadziłem do gruntu i w gruncie właściwie są od maja, nawożone co 2 tygodnie, standardowo, wiosną, wczesnym latem nawozami azotowymi, później nawozami z większą ilością fosforu i potasu. Ale co jest ciekawe, 3 tygodnie temu ta duża tykwa była wielkości, już Wam pokazuję jakiej, takiej. Byłem przekonany, że w tym sezonie nie zdążą już tykwy urosnąć. I co się okazuje? Wystarczyło 3 tygodnie. Właściwie w pierwszym tygodniu sierpnia dopiero zaczęły rosnąć, żeby uzyskać taki rozmiar. Wygląda to super. I pewnie w przyszłym roku znowu posadzę tykwy. Bardzo fajnie, egzotycznie wygląda to na siatce. Chciałem Wam zaprezentować jeszcze jedną z moich kan, a mianowicie kannę Tornado. Canna Tornado przede wszystkim jest ozdobna z liści. Jak widać, ciemnozielone plamy na jasnozielonym tle, bardzo ładne liście, ale też śliczny kwiat. Soczysto-czerwone kwiatuszki. Bardzo ładna kanna. Jeszcze trudno dostępna. Kwiat może drobny, ale piękna czerwień, taka soczysto-czerwona. Do usłyszenia.